dwudziestego piątego sierpnia, niedziela, analiza weekendowa spółki z indeksu WIG dwadzieścia. W tej chwili na tapecie mamy K G H M, który oczywiście, no powiedzmy sobie, jest tym, jest tym elementem, od którego zawsze rozpoczynamy analizę weekendową. W tym tygodniu takie doji powstało, tworząc jak gdyby harami niskiej ceny. Widzimy zakres tego doji jest niemal idealnie taki sam jak tutaj ta korekta. To wszystko moim zdaniem, łącznie z tym, co pokazywałem w ubiegłym tygodniu na wykresie samej, samej miedzi, pokazuje, że rynek powinien spadać niżej i albo do siedemdziesięciu złotych, albo w okolice sześćdziesięciu złotych. Ten spadek jest według mnie, no chciałoby się powiedzieć niemalże nieuchronny. Jeżeli teraz spojrzymy na wykres dzienny, tutaj widzimy jakiś układ, który mógłby być korektą taką pędzącą. Rynek próbuje, ale no nie widać tutaj żadnych objawów, żeby miał się skończyć. Cały czas jest utrzymywany coraz niższe szczyty, coraz niższe dołki. W związku z tym trudno jest tutaj powiedzieć o czymś, co miałoby powstrzymać, zwłaszcza jeżeli patrzymy na ten wykres również tygodniowy. No należałoby uznać, że po fali pierwszej, fala druga, fala czy trzecia, fala czwarta, pora jeszcze na falę piątą w tym całym dużym takim swingu spadkowym. Kolejna spółka to P K N Orlen, który utworzył nam tutaj konsolidację na wykresie, aha właśnie, nie wykres dzienny, tylko najpierw, przepraszam, najpierw wykres tygodniowy. No tak, zrobiłem, ale tu o. Na wykresie tygodniowym mamy, widzimy tutaj mamy harami niemalże idealne doji w połowie czarnego korpusu, a więc jakaś, jakaś nazwijmy, szansa na powstrzymanie spadku tuż nad strefą wsparcia, ale patrząc tutaj na cały układ, raczej jest to coś związane z korektą, o czym już mówiłem w ubiegłym tygodniu, zwłaszcza że jeżeli weźmiemy pod, pod, pod uwagę fakt, iż po ruchu w dół ta trójka nie wybiła nam tego szczytu, czyli jest typową korektą, to to powinno zaowocować nowym dołkiem, nowym dołkiem co najmniej no w tych rejonach tutaj osiemdziesięciu pięciu złotych, jeśli nie niższych, bo tutaj bardzo prawdopodobne jest to, że będzie to może być nawet i niższy poziom. Teraz jeżeli spojrzymy na wykres dzienny P K N-u, no to widzimy tworzącą się tutaj, to doji zostało utworzone przez taką chorągiewkę, czyli, czyli, czyli taki trójkącik mały, no, no po cały czas jesteśmy w trendzie spadkowym, mamy tendencję boczną, no czekamy, no chorągiewka jest to raczej statystycznie e, formacja kontynuacja, więc powinniśmy mieć wybicie dołem, no ale trzeba na to wybicie, że tak powiem, e, zaczekać, być może na początku tego nowego tygodnia. Kolejne spółki to spółki z indeksu, znaczy spółki finansowe P K O S A. Widzimy formacja harami niskiej ceny, brak jej potwierdzenia, ba, próba i, i czarna. Jeszcze obrona tej strefy jak gdyby jest, bo mamy ten dolny cień, ale wydaje się, że tutaj raczej nie ma szans, jeżeli uznamy, że tutaj mamy jedną korektę, tutaj mamy korektę zbliżoną. No mógłby być jeszcze jakaś próba podniesienia troszeczkę tego, tej ceny i dopiero potem, ale wydaje się, że tutaj zakres jest na tyle zbliżony, że no nie ma co się łudzić, a zresztą nawet gdyby miała być jakaś korekta, to nie jest to żaden powód do tego, że tutaj jeszcze kontynuowana ewentualnie, to nie jest to powód do tego, aby uznawać tę akcję jako dobra okazja do kupowania. No tutaj najwyraźniej wykres tygodniowy nie chce nam dać żadnych odznak. A w niższym interwale, no jeżeli spojrzymy, no mamy konsolidację. Ta konsolidacja co prawda mogłaby być układem odwróconej głowy z ramionami, ale tu potrzeba wybić wtedy sto złotych, ten poziom około stu złotych, no a zasięg jest na poziomie czterech złotych, czyli tutaj moglibyśmy dojść gdzieś tam w okolice tej strefy tutaj oporu, e, tworząc zbliżoną korektę do tej, no i nic, nic na razie nie wynika, że coś ponadto, a trzeba sobie już powiedzieć, że nawet jeżeli rynek ruszy tutaj do góry, by chciał ruszyć, to bardzo silna strefa jest na poziomie sto jeden i tu już może być problem, żeby, żeby, żeby to, to coś pokonać. Tym bardziej e, musimy sobie również oznaczyć, że mamy tutaj, gdybyśmy dokładnie chcieli rozszyfrować, to tutaj można znaleźć e, osoby e, lubujące się w formacjach cenowych, na pewno dostrzegą tu coś, co można by było, jeżeli byśmy tak po milimetrze sprawdzali, uznać za formację diamentu. Tak? Formacja diamentu jest taką formacją, że statystycznie pół na pół, wzrosty, spadki, więc bo tutaj mamy takie, takie, więc można by to było przyznać, z tym, że wykres tygodniowy, oczywiście cała sytuacja, cała otoczka do tego, plus ta konsolidacja bardzo zbliżona, no moim zdaniem premiuje zejście na niższe, na niższe poziomy i tak jak powiedziałem, spadki, dalsze spadki na akcjach P K O S A. Jeśli chodzi o P K O B P, w tym tygodniu wyraźny pin bar, obrona tej strefy oporu. Zobaczmy, ta strefa oporu jest wybroniona, czyli retest jest tylko i nic ponadto, długi dolny cień, to pokazuje, że rynek będzie chciał moim zdaniem raczej dalej, dalej spadać i jeżeli miałbym tutaj określić, co z tego może wyniknąć, no to oczywiście możemy mieć zejście tutaj gdzieś do poziomów trzydzieści siedem, ale to moim zdaniem nie będzie koniec, to nie będzie koniec, to, to może być ewentualnie jakaś przerwa na ruch jakiś korekcyjny, po czym powinniśmy spadać dalej. Tutaj ta reakcja wzrostowa oczywiście wynika ze strefy na koronę, tak? Wynika ze strefy na koronę, ale pamiętajmy o tym, że ruch, który po tym spadku utworzył się do góry, nie wybił tutaj tego szczytu, więc no dalej jesteśmy jak gdyby w tym całym układzie e, spadkowym i, i tak to należy według mnie odczytywać. Teraz jeżeli spojrzymy Na wykres dzienny, no to widzimy wyraźnie, że oprócz trójki A B C nie mamy nic. Tutaj już rynek zszedł, co prawda jak gdyby poziomy tego szczytu pierwszego swingu, tutaj tej pierwszej, tej, tej górki pierwszego szczytu, jak gdyby zostały wybronione poprzez, poprzez dolny cień, ale jak widzimy, nie ma tutaj jakichś wielkich obrotów, a to oznacza, że najprawdopodobniej po niedzieli będziemy ten spadek kontynuowali dalej w dół do, no co najmniej do poziomów tych około trzydzieści siedem złotych. Kolejna spółka i ostatnia już to P Z U. Tutaj widzimy mała szpuleczka, właściwie mały przerywnik w spadaniu. No trudno spodziewać się jakiegoś ruchu w górę, tu raczej należy patrzeć cały czas w dół i <clears throat> pytanie, można sobie tylko zadać pytanie, czy rynek ruchem w dół wybije nam tutaj to minimum, czy mimo że jeszcze zostanie powstrzymany tutaj w okolicach trzydzieści cztery, trzydzieści sześć z małym groszem. Jeżeli teraz spojrzymy na wykres dzienny, no to widzimy polucę, która miała miejsce na podstawie, na bazie odcięcia dywidendy. Nie ma nawet najmniejszej jakiejś wyraźnej na razie próby odreagowania, domknięcia tej luki. Mamy utworzoną konsolidację, można powiedzieć, pewno, że można powiedzieć, że mamy tutaj coś, co może powstać, jak, i że może powstać tutaj podwójny dołek, ale do tego potrzebujemy wybicia poziomu trzydzieści osiem trzydzieści. No bez tego to nie możemy trzydzieści osiem dwadzieścia. Bez tego nie możemy mówić, że mamy tutaj jakiś podwójny dołek, bo po dużym spadku mamy konsolidację i najprawdopodobniej jest tutaj oczekiwanie na kontynuację, na kontynuację tego spadku, e, dalej. I to by było tyle, jeśli chodzi o spółki z indeksu WIG.